Witam Państwa w powiatowym programie samorządowym. Dzisiaj moim i Państwa gościem będzie starosta powiatu szczecineckiego, pan Krzysztof Lis. Dzień dobry.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Panie starosto, zacznijmy od kwestii najważniejszej, czyli i mającej ostatnio szczególne znaczenie, czyli zdrowia. Podobno mamy jakieś dobre wiadomości, jeśli chodzi o szczecinecki szpital i finanse spółki.
No tak, oczywiście Szpital Szczecinecki zawsze nam tutaj jakby powoduje, że w taki szczególny sposób o nim myślimy, jeżeli chodzi o funkcjonowanie i dzisiaj, i w przeszłości, tak? Przypomnę, że jeszcze nie tak dawno szpital był w dosyć trudnej sytuacji finansowej, istniało nawet zagrożenie dotyczące jego funkcjonowania, generował kilka czy już nawet kilkanaście potencjalnie milionów strat i to, co zrobiliśmy w 2020 roku, jeżeli chodzi o pewne zmiany takie organizacyjne, przejęcie udziałów od miasta Szczecinek, dopłaty, które zastosowało i miasto Szczecinek i powiat szczecinecki spowodowały, że już w roku 2020 mieliśmy troszkę lepszą sytuację i rok 2020 to jest strata rzędu 687 tysięcy złotych, a 2019 to było około 9 milionów, 2018 około 7 milionów, więc to pokazuje tylko, że te przedsięwzięcia, które zostały przyjęte, one dały nam jakiś taki pozytywny obraz i to widmo zagrożenia dla funkcjonowania szczecineckiego szpitala minęło. Wspomniałem, że 2020 to jest ta różnica finansowa, bo strata 687 tysięcy już nie jest jakimś wielkim kłopotem. W tym czasie poprawiliśmy płynność finansową spółki. Samorząd powiatowy, jak już jedyny właściciel w trakcie 2019, 2020, 2021 i również teraz udziela spółce pożyczki na poprawę płynności finansowej. W roku ubiegłym było to 1,5 miliona, w roku 2020 było to 2 miliony. W tym roku w styczniu uruchomiliśmy 1 milion złotych, więc to znacząco poprawia sytuację spółki Szpital w Szczecinku. Ale też jakby jesteśmy dzisiaj już po wstępnych wynikach związanych z zamknięciem roku 2021, jeżeli chodzi o wynik spółki i ten wynik jest dodatni, bo on wynosi około 831 tysięcy złotych. Więc pierwszy raz od kilku lat spółka ma wynik dodatni, ale oczywiście na to złożyło się wiele takich pozytywnych spraw. Po pierwsze, myśmy zwiększyli przychody spółki, bo zgodnie z planem rzeczowo-finansowym spółka w 2021 roku miała przychody rzędu 58 milionów, a zakończyła ten rok przychodami 73 miliony złotych, więc to oczywiście spowodowało, że są i większe koszty, ale z większych przychodów można wygenerować całkiem inną różnicę między kosztami a przychodami. Więc oczywiście takich wiele pozytywnych spraw, między innymi też nie ukrywam, COVID, który nas dotyka, on w jakiś tam sposób pomógł nam również jako szpitalowi w sensie zwiększenia tych przychodów i zapewne również w zakresie tym, co jest związane z osiągnięciem tego wyniku dodatniego. A powiem tylko, że ten wynik dodatni, czyli te 831 tysięcy złotych, uwzględnia również już koszt amortyzacji, ponieważ amortyzacja jest odejmowana od wyniku. Amortyzacja w 2021 roku to jest około 2 milionów 100 tysięcy złotych. Amortyzacja nie jest kosztem, a zatem wynik jest trochę lepszy. Czy to nam da jakiś komfort? Nie, dlatego że nadal spółka poprzez te długi, które miała w latach minionych, ma jakieś tam określone problemy, ale dzisiaj nie ma żadnego zagrożenia dla funkcjonowania tej spółki. Dzisiaj spółka ma to, co wspomniałem, poprzez wsparcie powiatu, lepszą płynność finansową. Dzisiaj spółka na bieżąco reguluje zobowiązania wobec swoich dostawców i usługodawców i to jest wartość, która nie stanowi zagrożenia dla funkcjonowania tego podmiotu. Natomiast ciągle jeszcze musimy weryfikować, to jest to, co jest związane z stroną przychodową i stroną kosztową. Przypomnę tylko, że spółka ma również opracowany i opracowany program naprawczy. Ten program naprawczy obowiązuje do 2023 roku i my jakby nakładamy plan rzeczowo-finansowy na program naprawczy. Z różnic po prostu biorą się jakieś korekty, które dotyczą funkcjonowania spółki. Natomiast jeżeli przyjmiemy sobie założenie, że plan rzeczowo-finansowy to jest pewna wytyczna do funkcjonowania każdego podmiotu w skali danego roku, to plan rzeczowo-finansowy na rok 2021, który został przyjęty w styczniu, zakładał, że spółka będzie miała stratę, ale pamiętam, 1 660 000 złotych. Jeżeli w stosunku do planu rzeczowo-finansowego wypracowany został zysk w wysokości 831 tysięcy, no to można powiedzieć, wynik jest lepszy o 2,5 miliona i to jest pocieszające, to jest taka pozytywna informacja. Jesteśmy dzisiaj już też po przyjęciu planu rzeczowo-finansowego na rok 2022.
I znowu wobec pewnych informacji, które otrzymujemy, czyli wzrosty kosztów związanych z utrzymaniem, gaz, energia, nie ukrywamy płace dla różnych grup zawodowych, zaczynając od ratowników, poprzez lekarzy, poprawę kontraktów, myśmy przyjęli plan rzeczowo-finansowy, że on w roku 2022 będzie wynosił w stracie około 1 800 000 złotych. Jeżeli oczywiście na to się nałożą nam lepsze przychody, to mam nadzieję, ufam, że powtórzymy to, co jest w roku, co było w roku 2021. Więc pytając dzisiaj o szpital, mówię tak. Szpital wyszedł z zapaści. Szpital dzisiaj generuje małe dochody. Szpital nie ma problemu z płatnościami, to co wcześniej powiedziałem, zarówno wobec dostawców, jak i usługodawców. Szpital również w swoim zakresie wykonuje pewne remonty. Dzięki wsparciu poprzez samorząd powiatowy, a przypomnę, dzisiaj w szpitalu dokonujemy modernizacji obiektów pod budowę Centrum Zdrowia Psychicznego. Wartość tego zadania to jest ponad 5 200 000 złotych. To nam pozwoli na to, że jeżeli uruchomimy Centrum Zdrowia Psychicznego w roku bieżącym od 1 lipca, to szpital będzie miał większe przychody rzędu około 5,5 miliona. Dzisiaj remontujemy za 9 200 000 złotych oddział ginekologiczno-położniczy. Zakończymy to go w czerwcu, we wrześniu, przepraszam, tego roku i to nam znowu poprawi sytuację naszych pacjentek w szczecineckim szpitalu. Ufam, że dzięki temu też będziemy mieli więcej porodów, ponieważ z ościennych powiatów kobiety będą chciały rodzić w szczecineckim szpitalu. Dzisiaj poprzez wsparcie finansowe ze środków rządowych mieliśmy możliwość modernizacji, przebudowy tego, co jest związane z utlenowieniem, czyli ponad 350 tysięcy złotych otrzymaliśmy na dofinansowanie utlenowienia. Zakupiliśmy ze środków budżetu pana wojewody, przypomnę, za 520 tysięcy nową karetkę w zespole ratownictwa medycznego. Już funkcjonuje nowoczesny tomograf komputerowy. Otrzymaliśmy dofinansowanie od pana wojewody w wysokości 1,5 miliona złotych. Mieliśmy ośmiorzędowy, teraz jest 64-rzędowy. To znaczy, że ta diagnostyka, która jest robiona, jest na wiele wyższym poziomie. W tej chwili jest szansa na to, że w ramach środków, które ma do dyspozycji pan wojewoda, możemy otrzymać około 2,5 miliona złotych na znowu dodatkowe wyposażenie. Chcemy kupić aparaty USG, chcemy kupić nowoczesne tak zwane ramię C, czyli to jest aparat RTG do takiego wykonywania już badań pacjentów na łóżku. Jestem po rozmowie z firmą Kronoszpan, to jest dobra informacja. To jest taki nasz dobry przyjaciel, ponieważ Kronoszpan od wielu lat wspomaga również szczecinecki szpital. Nie tak dawno sfinansował zakup laparoskopu. W tej chwili jesteśmy po rozmowie z panem Jańczakiem Tomkiem i jest decyzja, że w najbliższym czasie Kronoszpan przekaże nam prawie 86 tysięcy złotych na Sfinansowanie zakupu kolonoskopu do szczecineckiego szpitala, więc wszystko idzie w dobrym kierunku. Liczymy, że poprzez zwiększenie składek zdrowotnych będziemy mieli lepszy kontrakt. Mam nadzieję, że gdzieś w kwietniu, maju te informacje będą renegocjowane. No i dzisiaj powinniśmy tylko w zasadzie skupiać się na tym, abyśmy mieli faktycznie dobrą kadrę medyczną, lekarzy, którzy chcą w naszym szpitalu pracować. I to oczywiście ze względu na deficyt związany z lekarzami zawsze jest problem co do faktycznie tej kadry medycznej. No ale pociesza się tylko tym, że to nie tylko mamy my ten problem, ale również ościenne szpitale również. <clears throat> Staramy się wypełniać to, co jest związane z zabezpieczeniem medycznym w całej sferze. Ja dzisiaj nie słyszałem, żeby wszyscy byli ze wszystkiego zadowoleni, bo to jest tak, w sferze medycznej jest tak, jeżeli komuś pomoże się 100 razy, to jest okej. Jeżeli raz coś tam nie wyszło, to mówi się o tym jednym przypadku, a nie mówi się o tych 100 przypadkach i to jest, myślę, taki ogólny problem, który nas we wszystkim dotyczy.
Dobrze, to pozostając w sferze zdrowia, proszę powiedzieć, panie starosto, jak wygląda sytuacja w spółki SM i kwestia planowanego zakupu komory hiperbarycznej?
No tak, nie wszyscy wiedzą, że powiat ma dwie spółki, tak? Bo o tym szpitalu zawsze mówimy szpital, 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 natomiast samorząd powiatowy ma tą drugą spółkę, to jest Ośrodek Rehabilitacji Stwardnienia Rozsianego w Bornem Sulinowie, który od lat funkcjonuje bez jakichkolwiek problemów. Mamy wypracowaną renomę, jeżeli chodzi o rehabilitację osób chorych na stwardnienie rozsiane. W dużej części są to osoby, które są spoza powiatu szczecineckiego, nawet spoza województwa zachodniopomorskiego. Tam mamy taki ciekawy montaż finansowy, ponieważ Narodowy Fundusz Zdrowia finansuje nam rehabilitację dzienną tych osób, natomiast pobyt i wyżywienie płacą osoby, które korzystają z tych turnusów rehabilitacyjnych. Turnus rehabilitacyjny trwa od 3 do 4 tygodni, a odpłatność jest ponad 3000 zł. Dzisiaj nie mamy problemu z pacjentami. Są osoby, które są po raz piąty, szósty, ósmy i nawet dziesiąty, czyli ten poziom rehabilitacji jest bardzo, bardzo dobry. I też oczywiście mieliśmy takie 2 lata tąpnięcia, jeżeli chodzi o spółkę SM. Ono zaczęło się oczywiście od czasu, kiedy rok jeszcze przed COVID-19 było tąpnięcie, natomiast sam COVID też spowodował określone trudności, ale zmieniliśmy zarząd spółki, więc wydaje się, że to dzisiaj dobrze funkcjonuje. W roku 2020 mieliśmy zaplanowaną, w 2021 mieliśmy zaplanowaną stratę w wysokości 70 tysięcy złotych. Spółka wypracowała zysk 484 tysiące złotych, czyli wynik lepszy, znowu gdybyśmy to porównali, prawie o 550 tysięcy. To jest bardzo dobra informacja. Spółka miała zaplanowane przychody 3 720 tysięcy, a wykonała je 4 420 tysięcy, więc też zwiększyły się te przychody.
Od 3 lat w zasadzie staramy się, aby spółka była doposażana i wyposażana w nowoczesny sprzęt związany z rehabilitacją przy tej jednostce chorobowej, bo to jest bardzo taka specyficzna jednostka chorobowa. W 2020 roku myśmy wydali 200 tysięcy złotych na zakup takiego specjalistycznego sprzętu rehabilitacyjnego i też wyszliśmy z założenia, że to nie my wiemy, jaki sprzęt trzeba kupić, ale zapytaliśmy tych ludzi, fizjoterapeutów i rehabilitantów, jaki jest potrzebny sprzęt. W ubiegłym roku przeznaczyliśmy 150 tysięcy złotych na zakup również tego specjalistycznego sprzętu. No i przy przyjęciu budżetu na rok 2022 założyliśmy 400 tysięcy złotych na zakup sprzętu. Tutaj padła propozycja, aby dokonać zakupu komory hiperbarycznej. Podobnież to urządzenie w sposób szczególny pomaga osobom chorych na stwardnienie rozsiane w zatrzymaniu jakimś rozwoju tej choroby. Przypomnę, że my w SM-ie mamy kriokomorę, więc osoby, które tam przechodzą rehabilitację, korzystają z kriokomory, więc to jest następne urządzenie, które pozwoli na to, żeby te osoby w sposób szczególny korzystały właśnie z tej formy rehabilitacji. W tej chwili dosłownie w tym tygodniu ogłosimy przetarg na zakup takiej komory. Mam nadzieję, że te 400 tysięcy spokojnie powinno nam wystarczyć na zakup tego nowoczesnego urządzenia. Jeżeli się to zdarzy, to myślę, że w maju już nasi pacjenci będą mieli możliwość korzystania właśnie z tej dodatkowej formy rehabilitacji. Ufam, że te 3 lata, które co roku pozwalają na zwiększenie oferty tych urządzeń, no powoduje, że nie ma dla nas jakiegokolwiek zaskoczenia, że spółka może mieć jakieś tąpnięcia, tak jak przedstawiłem, planowane 70 tysięcy strata, zysk w wysokości 484 tysiące, no już sam mówi za siebie. I tu jest stała, bardzo dobra załoga, osoby, które w tej spółce pracują już kilka czy kilkanaście lat i myślę, że to też jest no, to, co cenią sobie ogromnie nasi pacjenci, nie tylko, tak jak powiedziałem, z powiatu szczecineckiego, województwa zachodniopomorskiego, ale również z całej Polski.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję Pani, dziękuję Państwu.